Nowy program operacyjny do CHCNAV AgNav5. Rozszerzenie na temat linii i uzupełnienie dalszych funkcji. Część druga. Tutaj mamy linię prowadzącą, po której jedziemy, a ta zielona w poprzek to jest obrys pola dookoła. Czyli ta tutaj zewnętrzna to jest pierwsza po granicy, następna, następna. I żeby to wywołać, ona tutaj jest dookoła, o tak jak widać tutaj już jest, bo brzeg pola widzimy. I jak mamy już te linie wyznaczone, to żeby na nie przeskoczyć, to musimy tutaj wejść i już ta linia nie jest zakolorowana na czerwono, czyli po niej nam nie będzie prowadziło po żadnej takiej wytyczonej, tylko po wodzie. Pierwsza z brzegu, druga jak wjedziemy bliżej i trzecia. Czyli teraz jak włączę, to będzie ciągnik chciał tam jechać do tamtej linii, co jest naokoło, tu nawet widać na horyzoncie. Też jest. O, poprzeczniak zakolorowany. I teraz dalej, następna sprawa. Jak to zrobić? Tutaj wchodzimy w ten kłos, jak gdyby, zarządzanie zadaniami. I mamy nasze pole, zadania i granice nas obchodzą, czyli granice edytuj. Jak mamy zrobiony ten obwód, to tutaj mamy ilość kręgów do wyboru w tym miejscu. I sobie przewijamy, że na przykład 0, czyli tylko będzie widoczna granica. To nawet na tej mapce będzie widać. O, jest granica i chyba jedna prowadząca jest. Zrobimy, że ma być ich 3. No i teraz od razu nam się tutaj zrobiły, oprócz tych dwóch, raz, dwa, trzy. Czyli razem mamy 4 oprócz granicy. I to jest na szerokość narzędzia, jakie mamy, czy tam odstęp, jaki sobie ustanowimy. I przez to możemy mieć podgląd, dokąd maszyną mamy dojeżdżać i podnosić. I też nie musimy tutaj wyznaczać dodatkowych linii AB, bo już mamy, jak gdyby po nich możemy też jeździć. I następna kwestia, że nie musimy wyznaczać po zrobieniu obrysu linii AB, tylko skorzystać z naszego obrysu, wybierz punkty. I tutaj się decydujemy, czy krzywa, czy prosta. Prosta jest ustanowiona. I na przykład wybieramy punkty narożne pola gdzieś tam, gdzie byliśmy przy kamieniu. Czyli na przykład tutaj weźmiemy punkt A, punkt B.
Robimy potwierdź, potwierdzamy i już jest zapisana ta linia. I żeby ją wywołać, jeszcze raz trzeba potwierdzić zmiany. Żeby ją tu wywołać, trzeba skorzystać z tej ikonki, bo teraz jest ciągle ta. O, nie tej ikonki, tylko tutaj tej. O zmianę linii prowadzącej. Akurat jest więcej nadanych. I już to mamy. I teraz, żeby wrócić do linii, bo nam tutaj nie jest zakolorowana, nie będzie nas ciągnik prowadził po tej linii, to znowu musimy wejść, że nie po granicach ma nas prowadzić, tylko tutaj po tych liniach AB. I kolejna kwestia, ścieżki technologiczne. To znowu tutaj skorzystamy z tej ikonki, żeby sobie zaznaczyć na inny kolor nasze ścieżki. Mamy tutaj przesunięcie linii i na dole mamy ustawienia. Wchodzimy w te ustawienia. Tutaj zrobimy włącz, o, u góry. I na przykład zrobimy co trzecią. No to jest zależne od szerokości narzędzia. No z opryskiwaczem jak będziemy pracować, to będzie co pierwsza, ale z jakimś tam innym narzędziem, no to odpowiednio musimy dostroić. I teraz tutaj mamy zakolorowane co trzecia, czyli 1, 2, 3, kolor. 1, 2, 3, kolor. Tak będzie przeskakiwało. W drugą stronę też. 1, 2, 3, kolor. Znowu, żeby to zmienić, ustawienia i wybieramy może na przykład co druga, powiedzmy. Potwierdź. I teraz mamy co drugą linię zaznaczoną. No a żeby wyłączyć, to 0 i tutaj wyłącz. Dalej tutaj jeszcze ścieżki dojazdowe, czyli mamy ileś ścieżek, ma zostawić nam puste miejsce, bo na przykład mamy dróżkę i równolegle znowu ma kontynuować tam ścieżki. Też jest taka tutaj funkcja. No i linie możemy wpisywać tak samo ze współrzędnych, możemy je przenosić między nawigacjami, wysyłając je kodem. Tak samo zresztą jak i pola, obrysy pól.
Przesłać na przykład pole na inną nawigację. Mamy tutaj samolocik, wpisujemy kod do eksportu i na drugiej nawigacji, żeby to odebrała, trzeba wejść w odbieranie paczki i wpisać ten kod i automatycznie przerzuci te dane, które chcemy, czyli linie, jakie ustanowione mamy, no to co jest niezbędne do pracy.
PSL Salesforce.pl. To będzie ostatnia reklama. Tydzień dekoracji w Leroy. Teraz w Leroy jest pięknie.
Zmianę jasności ekranu można również robić z górnego paska, oprócz zmiany dzień-noc. I po zmianie dzień-noc również można regulować, jakie ma być naświetlenie. Tutaj studzienka się znajduje.
A w następnym materiale zajmiemy się narzędziem, ustalaniem jego szerokości, tym czy ściąga, jak talerzówki na przykład, siewniki, żeby wypośrodkować, czy maszyna równo za ciągnikiem podąża. Jest tutaj taki kalkulator i jak z tego kalkulatora korzystać. Jeśli starczy czasu w filmie, to zajmiemy się autouwrociami. Jak je włączyć, jakie tutaj mamy różne parametry i mniej więcej jak poustawiać. To by było na tyle. Do usłyszenia. Hej.